Dzień dobry Państwu. Z redakcji Tygodnika Siedleckiego o zawartości nowego numeru naszej gazety mówi Piotr Giczela. Na początek o przedsiębiorczości i przedsiębiorcach. Siedleccy handlowcy od lat utyskiwali na dziwaczne metody rozdzielania koncesji na sprzedaż napojów alkoholowych. Czy będzie normalniej? Pyta Mariola Zaczyńska na wstępie swego artykułu zatytułowanego Więcej sklepów, więcej kontroli. Dowiadujemy się z niego, że Siedlecka Rada Miasta zwiększyła ostatnio limit punktów sprzedaży alkoholu aż o 100%. Zamiast dotychczasowych 50 sklepów będzie można w Siedlcach zaopatrzyć się w alkohol aż w 100 placówkach. Dotychczas przyznawanie koncesji było uznaniowe. Zdarzało się, że wzorowo prowadzone sklepy nie otrzymywały przedłużenia koncesji i w efekcie bankrutowały, zwalniając także pracowników. Tylko od marca alkoholu nie sprzedaje już 8 sklepów, które dotychczas miały koncesję. Czy teraz będzie inaczej? No, zobaczymy. Szczegóły na łamach Tygodnika Siedleckiego. Około 20% pracowników upadłej siedleckiej spółdzielni pracy MIŚ nie może odzyskać zaległych pensji. Ich pensje sięgają od 3000 zł wzwyż. Pracownicy mają wyroki sądowe w tej sprawie, nawet z klauzulą natychmiastowej wykonalności, byli już u komornika, ale postępowanie komornicze zostanie prawdopodobnie umorzone. Okazuje się, że komornik nie będzie ściągał pieniędzy, ponieważ, jak dowiadujemy się z kolejnego artykułu Marioli Zaczyńskiej, zatytułowanego Egzekucja długu, egzekucja ta z rachunku bankowego dłużnika jest bezskuteczna. Na koncie upadłej spółdzielni nie ma pieniędzy. Pracownicy są oburzeni, ale co dalej? Zapraszam do lektury tego artykułu. Bożena Luczewska-Matejek wybrała się natomiast z reporterskim notatnikiem do siedleckiego Medyka, aby przyjrzeć się i sprawdzić, jak zmiany w regionie wpływają na szkołę, a szczególnie na to, w jaki sposób szkoła przygotowuje młodzież do zmian na rynku pracy. Nie kształcimy bezrobotnych, tymi słowy przywitała naszą dziennikarkę dyrektorka placówki Zofia Ciołczyk. W artykule Potrzeby rosną czytamy: Kto będzie leczył starzejące się społeczeństwo? Służbie zdrowia zagraża nie tylko wielka migracja zarobkowa. Kadra będzie odchodziła na emerytury. Trzeba kształcić średni personel. Nerwy uspokaja jednak autorka artykułu, informując, że pedagodzy w siedleckiej szkole o tym wszystkim wiedzą nie od dziś. Obecnie są prowadzone rozmowy, by Medyk stał się ośrodkiem zamiejscowym Mazowieckiej Wyższej Szkoły Zawodowej, w którym przyszłe pielęgniarki będą mogły zdobywać wyższe wykształcenie i licencjat. Od kilku lat zespołem Szkół Medycznych w Siedlcach współpracuje także Warszawska Akademia Medyczna. To nie wszystkie wyzwania podejmowane przez siedlecki medyk, ale o pozostałych szczegółach przeczytacie już Państwo sami na łamach tygodnika. Kiedy mowa o służbie zdrowia, to chcę też polecić Państwa lekturze cotygodniowy raport Tygodnika Siedleckiego. Tym razem reporterzy przyjrzeli się funkcjonowaniu placówek medycznych w regionie siedleckim. Dowiemy się z tego raportu, gdzie warto się leczyć i dlaczego jedni zarządzający ZOZ-ami doskonale sobie radzą, natomiast inni troszkę mniej. W Siedlcach sytuacja finansowa obu szpitali nie jest zła. Reszta oczywiście w Tygodniku Siedleckim. Na zakończenie razem z reporterką Mileną Zelińską zapraszam na wycieczkę do Łosic, gdzie gotuje się dosłownie w tamtejszej Radzie Powiatu. Chodzi o wypłatę ekwiwalentów za zaległy urlop starosty i wicestarosty łosickiego. Obaj panowie twierdzą, że nie złamali prawa, biorąc pieniądze, ale komisja rewizyjna Rady Powiatu złożyła już wniosek do prokuratury, by ta rozpatrzyła, na jakiej podstawie pan starosta Ryszard Chomiuk i wicestarosta Andrzej Daniluk sami nawzajem zatwierdzili sobie do wypłaty pieniądze za 55 dni zaległego urlopu w przypadku pana starosty i 59 dni pana wicestarosty. Jak informuje nas autorka tekstu Miało być po cichu, w Łosicach wściekły jest z tego powodu przewodniczący Rady Powiatu Czesław Giziński, który do tej pory zatwierdzał takie wypłaty starostom. Na razie Rada Powiatu nie udzieliła absolutorium zarządowi. Czy będą dodatkowe konsekwencje? By znaleźć odpowiedź na to pytanie, warto zajrzeć do Tygodnika Siedleckiego. Byłbym zapomniał, mam dla Państwa, a szczególnie dla widzów, którzy jeszcze uczą się w szkołach, miłą niespodziankę. Tygodnik Siedlecki wraz z delegaturą Kuratorium Oświaty, Siedlecką Delegaturą Kuratorium Oświaty w Warszawie, organizuje po raz kolejny plebiscyt na najpopularniejszego pedagoga roku. Wszyscy ci, którzy zdecydują się wziąć udział w plebiscycie, będą mogli zagłosować na takich pedagogów, których uznają za najlepszych, najpopularniejszych. Wystarczy wyciąć z Tygodnika Siedleckiego odpowiedni kupon. W tym roku będzie można także oddawać głosy poprzez SMS-y. Zapraszam do zabawy w imieniu całej redakcji oraz organizatorów tego plebiscytu. I to już tym razem naprawdę wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia wkrótce.